Witajcie pierwszaki! Dziś pokażę Wam doświadczenie, które wyjaśni Wam, czego potrzebuje roślina, aby wyrosła na zdrową i piękną. W doświadczeniu potrzebne nam będą cztery doniczki, szczepki rośliny, ziemia ogrodowa, woda oraz gumowe rękawiczki. Pierwszym krokiem doświadczenia jest umieszczenie ziemi ogrodowej w trzech doniczkach. Do czwartej doniczki należy wlać tylko wodę. Następnie do pierwszej doniczki należy zasadzić roślinę, po czym ją podlewamy. W drugiej doniczce również zasadzamy roślinę. W trzeciej doniczce powielamy czynność zasadzenia rośliny, podlewamy ją, ale także przykrywamy drugą doniczką, aby roślina nie korzystała ze słońca. Do czwartej doniczki z wodą wkładamy roślinę. Gotowe! Widzieliście? Rośliny są już odpowiednio zasadzone. Ale głównym punktem doświadczenia jest to, jak będę o nie dbała. Posłuchajcie. Pierwszej roślinie zapewnię wszystkie warunki rozwoju, a zatem dobrą glebę, światło oraz wodę. Drugiej roślinie zapewnię dobrą glebę oraz światło. Trzeciej roślinie zapewnię dobrą glebę oraz wodę, a czwartej roślinie zapewnię wodę oraz światło. Spójrzcie, jak wyglądają rośliny po kilku dniach. Chyba każdy zauważył, że najlepiej przetrwała roślina numer jeden. A czy wiecie dlaczego? Odpowiedź jest prosta, pierwszaki. Po prostu roślina do prawidłowego rozwoju potrzebuje zarówno światła, wody i dobrej gleby.